A sima bereba, sima, sima. Co tam, kurde? <laughs> Nie ma osady? Nie wierzę. Ciekawe, kto ją zabił. Ja pierdolę, jak oni się tu pchają w ogóle, nie? Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Ludzie, dzisiaj wyszedł znowu nowy update jakiś. Znaczy dzisiaj, no, dla mnie dzisiaj, bo dzisiaj sobie to nagrywam, tak. Także będziemy go sobie testować znowu, jakieś tam pierdoły dodali, jakieś gadaniny i w ogóle. Także myślę, że możemy sobie to zobaczyć, jak to wygląda. Także zobaczymy sobie tylko ten update i myślę, że to będzie na tyle dzisiaj. Ile wyjdzie ten odcinek? Nie mam pojęcia, może 5 minut czy coś takiego. Także jeśli macie pomysły na dalsze odcinki, to piszcie w komentarzach. Ja przeczytam, wybiorę jakiś i będzie to w następnym odcinku. Tak samo tyczy się to oczywiście fanartów, które możecie mi podsyłać na mojego e-maila, gmaila. Macie też w opisie. Także zostawcie łapkę w górę, suba i będziemy kręcić dalej odcinki z Yandere, ponieważ iż bardzo je lubicie. Gadam jak wierszykiem, ale to nic nie jest, kurde, wiecie, <laughs> napisane tylko w mojej głowie, co teraz gadam. Nie wiem, czy to w ogóle będzie interesujące, jak oni to tam sobie gadają i w ogóle. No ale myślę, że jakieś 5 minut może wyjść i słyszę, jak mi ktoś tam nade mną, sąsiad chyba. Sąsiad sprząta! Sprząta, kurwa, bo słyszę ten odkurzacz. <laughs> No, idealną porę sobie, kurde, znalazł. Mam nadzieję, że ustawienie kamerki jest teraz w ogóle lepsze i widzicie bardziej mój ryj, mój face. To chyba było, nie?
You smile would be payment enough.
To było, to było, to było. Także czytamy sobie kolendarz, <laughs> komentarz od Love Pomni chyba. Hej, dzisiaj do gry dodano kolejny update. Oczywiście są to nowe animacje voice actingi Senpai Yamai, gdy zasabotuje się jej jedzenie, okej. Czyli trzeba poczekać, aż ona tam pójdzie. Nowe reakcje Cooking Clubu na to, gdy ktoś kupi od nich jedzenie, okej. Voice acting wszystkich z klubu kulinarnego, gdy Amai podejdzie do nich i rozmawia, bla bla bla, okej. Czyli to. No i w sumie to tylko tyle jest. Także guys, to są same takie, no pierdaty, nie? Pierdaty po prostu, takie pierdoły, nie? Dodane. A, sima, bereba, sima, sima. Co tam, kurde? <laughs> Nie ma osady? Nie wierzę. Ciekawe, kto ją zabił. Ja pierdolę, jak oni się tu pchają w ogóle, nie? Nope, srope. Dobra. No to w takim razie co? Czekamy. Czekamy, aż ona sobie tutaj przyjdzie, bo oni chyba będą tutaj sobie stać. A nie, dobra, to druga strona, dobra.
To nie tutaj, to tutaj. O, tutaj. I oni tu powinni gadać. Także musimy to... Musimy tutaj poczekać na tą Amai, aż ona przyjdzie, bo to jest jebany lider. Lider oczywiście. Tego Cooking Clubu. W ogóle, guys, chciałam was się spytać. Bo myślałam tak sobie, czy by nie nagrać Simsów, po prostu Simsów, jak ja sobie tam gram na moim save'ie śmiesznym. No taki sobie tam krótki odcinek, 5-minutowy, czy tam ile mi to tam wyjdzie. Czy byście coś takiego chcieli widzieć na moim kanale, czy raczej bardziej, no nie, tak? Także dajcie mi znać, czy byście chcieli Simsy zobaczyć. Jeśli byście chcieli, no to napiszcie hashtag Simsy i będę wiedzieć, kto chce Simsy. Może by wyszło coś śmiesznie, nie wiem, zobaczymy. Dobra, niech ona tu już przyjdzie, bo normalnie gadamy o jakichś pierdołach już. Wygląda w tej kamerce, jakbym miała jasno-brązowe te włosy. Ale one są ciemne, nie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No idzie ta rura tu, czy nie? Będziemy 5 lat na nią czekać, kurwa. Nikt tego nie chce. Ja pierdolę. Dobra. Moją klawę i myszkę pewnie słyszycie, ja to wiem. Ale jak ja bardziej, bardziej wyciszę te szumy w tym mikrofonie i w ogóle. Myślę, że w ogóle teraz jest okej, wiecie, nie jest źle. Ale jak ja bardziej wyciszę to, no to będziecie bardziej mnie niedokładniej słyszeć w ogóle, bo nie wiem. O, idzie rura, idzie rura!
Hello, everyone!
O.
It's so good to see you all again! Thanks for taking care of the club for me while I was gone, Shoku.
It was my pleasure, Amai.
Ja pierdolę!
Hey, Kenko! Still eating healthy?
<laughs> Jakie to głośne!
You know it. An apple a day keeps the doctor away.
Hi, Seo!
Kto to gada? Zielony.
I'm guessing you haven't changed much either, right?
Of course not.
O.
I'm still in love with the US of A.
Hey there, Ajia! Have you started branching out into new dishes yet?
Oh, <laughs> you know me. I prefer to stick to what I'm already comfortable with. <laughs>
Jakie to jest turbo głośne, nie?
And last but not least, Saki!
Nie mogę.
I really missed your sweets.
And we really missed you. It's great to have you back.
<laughs> Okay, now that we're together again, let's get down to business.
Ja pierdolę.
The plan is to bake pastries each morning in the home ec room and sell them before class, during lunch, and after cleaning time. Everybody ready? Then let's get started!
Okej. Dobra, no tam jakieś pierdoły gada, nieważne. To wiecie, to nas nie interesuje. Ważne, że gadają. To jest już sukces, nie? Dobra, teraz trzeba poczekać, że tutaj coś się będzie dziać. Także idziemy sobie do klasy i szybko to skipniemy sobie ten czas, nie? Dobra, czekamy na sucze. Jest bake sale, czyli wyprzedaż wypieków, kurwa. Mogę tak okraść, jak to tak nikogo nie ma? I tu jakieś nowe animacje są mi w ogóle. Dobra, guys. Miałam w kurwa lekkiego przed chwilą, ale to sprawy prywatne, wiecie. Idą wszyscy. Także zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Ale jak zasabotować w ogóle to... Czemu oni serduszka mają jakieś... Tutaj to ja trochę nie wiem. Dobra, zobaczymy.
Senpai! I'm so glad to see you!
Hey, Amai. I've been hearing people praise your food all day long.
Ci co?
I'm eager to try it for myself.
Ej, ale to było!
Aw, I'm happy to hear that. Go ahead, take your pick. Try anything that looks yummy to you.
Czemu to jest takie głośne? Kurwa!
I'll take this one.
Ogłuchnę. Ej, ale to było.
Whoa, this tastes really, really good. No wonder the whole school's talking about it.
<laughs> I'm really glad you like it.
A bo to jest inne trochę?
So, how much do I owe you?
Don't you remember, Senpai? I already told you. The only payment I want is your smile.
Oh, <laughs> gosh, Amai. I don't know what's sweeter. The food or you?
<laughs> Come back anytime, Senpai.
Idą za kolejkę, lol.
I'd always be delighted to feed you.
Oh, I'll definitely be back. I'll just have to be careful not to get addicted. <laughs>
Wiecie co? Trochę nie wiem, jak zasabotować tutaj. Bo to było, nie? I czemu tu się patrzy? Bo tutaj jest nagrywanie moje, tu mam kamerkę. <laughs> Nie wiem, jak zrobić, żeby zasabotować, kurde, te wypieki. Trochę. Więc mam problem. <laughs> Oni są w kolejce, no okej. Coś tu się dzieje. No ale chyba chodzi o ten sabotaż, nie? Ale no to trochę nie wiem, jak to zrobić, wiecie. Ja trochę nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Także Problem. Ej, i co? Czyli to jest tylko to? To? I tyle? No to mega update to jakiś nie jest, co robi wow. Ale chyba ta cutscenka jeszcze jest trochę zmieniona, jak się tam wszystkich zabije, nie? Także to tyle, nie? Ale ogólnie, co chcę wam jeszcze powiedzieć, to chcę wam podziękować za ostatnie wyświetlenia i w ogóle odbiór filmu z poprzedniego Yandere, bo naprawdę ostatnio mam taki spadek w wyświetleniach i w ogóle, bo wiem, że jest kilka nowych twórców polskich, którzy nagrywają Yandere i jakimś cudem robią to, jak widać, lepiej ode mnie. Także jestem w szoku, ile w ogóle jest zasięgu i łapek było pod tamtym filmem. Także wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że będzie nas tu więcej i z każdym kolejnym filmem będzie to rosło i rosło. Na przykład jakby taki 1000 był, to już by był mega sukces. No, ponieważ jakby jestem mało chyba znana, jak widać. Czyli co? Co ja mogę jeszcze w tym filmie tutaj dla was zrobić, to ja nie mam bladego pojęcia, bo pewnie wyszedł mega krótki. Mega krótki ten film. Także nie wiem, co ja mogę tu jeszcze wypróbować, bo jakby było tylko to i to. Nie wiem, jak ten sabotaż mam trochę zrobić też, żeby to tam zobaczyć i w ogóle. Także guys, no nie wiem.
You're in my personal space.
Dobra, spierdalaj, to mi nie wchodź w drogę, laska, nie? A jeśli chodzi o tamten ending, jak go zrobić, to jednak dobrze myślałam, żeby wszystkich zabić, ale nie żadnym debugiem, tylko normalnie wszystkich zabić po kolei bym musiała. Oczywiście nie jedną bronią, nie wszystkich udusić, tylko wykorzystać do tego wszystkie bronie, jakie są najlepiej dostępne i ich użyć, żeby ten ending mi się wtedy pojawił, nie? Także no, dobrze myślałam, ale no trochę też źle myślałam, ale i tak dziękuję, że ktoś mi tam odpowiedział, nie? Także to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i będziemy się widzieć w następnym. Także trzymajcie się i do następnego.